Szanowni Państwo, czy nie macie dość? Ja mam. Naprawdę mam dość. A czego mamy dość jako społeczeństwo? Przede wszystkim braku szacunku. Na czym ten brak szacunku polega? Najprostszy przykład. Rolnicy, żeby sprzeciwić się piątce dla zwierząt, muszą pójść i wysypać gnój w odpowiednie miejsca, żeby wyrazić swój sprzeciw społeczny. Czy to jest normalne? Potem przedsiębiorcy muszą dokonać akcji Otwieramy, żeby ewentualnie kilka branż, oczywiście nie wszystkie i nie te, które są kluczowe, zostało otwartych. I muszą zostać spałowani po drodze przez policję, powalczyć z sanepidem, em, zatrudnić prawników. Są zgnębieni, przetrenowani, przesprawdzeni, przekontrolowani. Potem kobiety muszą przyjść i pójść bić się na ulicę o swoje prawa i pewne przekonania. Kolejne grupy społeczne tak samo. Czy to jest normalny poziom rozmowy? Czy my jesteśmy nadal na tym poziomie? Kochani, szanowni Polacy, zacznijmy siebie szanować. Zacznijmy siebie szanować. Zacznijmy siebie szanować jako naród i zacznijmy od samych siebie. Co możemy zrobić? Słuchajcie, w naszych głowach urasta nowy pomysł, a właściwie taka nowa akcja społeczna, łamane nasze prywatne odczucie. Co możemy zrobić? Możemy wysłać list. Słuchajcie, list. Ten list. Idziemy do skrzynki, pobieramy formularz ze strony strajku przedsiębiorców, z naszej grupy. On będzie wszędzie, tak? Znajdziemy każdą metodę, nawet jakby nam zablokowano strony, grupy. Znajdziemy metody, żeby sobie ten formularz przekazywać. Idziemy i wysyłamy taki list. Koszt osiem trzydzieści. Przy okazji benzyna na strajk jest dużo droższa. Wysyłamy taki list. Wysyłamy taki list i co w tym liście jest? W tym liście mamy formularz, że chcielibyśmy my, jako Polacy, aby było dokonane referendum. Referendum. Uwaga, na jaki temat? Czy chcielibyśmy, czy chcielibyśmy w Polsce demokracji na wzór szwajcarski, czyli demokracji bezpośredniej? Czy chcemy demokracji bezpośredniej w Polsce na wzór szwajcarski? Taki temat. Słuchajcie, co to by dla nas Polaków oznaczało? Oznaczałoby to dla nas to, że rolnicy nie muszą iść i walczyć na ulicach. Tak samo przedsiębiorcy i wszelkiego rodzaju inne grupy społeczne. Nie trzeba będzie, uwaga, tego robić. W tym momencie podziały, które mamy między sobą, pomiędzy prawicą, lewicą a centrum, troszeczkę zanikną. Oczywiście zostaną w nas, wiadomo, ale nie będą już takie ważne, ponieważ wystarczy, żebyśmy nauczyli się ze sobą rozmawiać. Co da nam taka demokracja bezpośrednia? Otóż będą referenda. Na każdy temat ważniejszy, społeczny, trzeba dokonać referendum. Jeżeli chcemy dokonać jakichś zmian poważnych podatkowych, e, ważnych zmian dla przedsiębiorców, musi być dokonane referendum, czyli społeczeństwo musi być o to zapytane. Nie wierzę, że nie idzie tego zrobić w współczesnym świecie. Słuchajcie, każdy ma ePUAP nawet, tak?
Idzie dokonać tego nawet online, nawet idzie tego, i to nawet online może się jeszcze okazać lepsze czasami niż kopertowe, tak? To mamy przykład ze Stanów Zjednoczonych, jak, czego unikać, tak? W taki sposób. Na pewno znajdziemy jakiś odpowiedni sposób. Jeżeli mielibyśmy w Polsce taką demokrację, my jako społeczeństwo, mielibyśmy prawdziwy głos, dojrzały głos, głos dojrzałego człowieka, człowieka, który po prostu wie i ma jakieś przekonania, tak? Jest w stanie w tym momencie się wypowiedzieć. Każdy jest w stanie się wypowiedzieć, nie tylko wtedy, kiedy mamy wybory raz na cztery lata i zwykle po tych czterech latach partię rządzącą absolutnie nic nie interesuje, co my mamy do powiedzenia i czy dane jakieś prawa nam służą, czy nam przeszkadzają i utrudniają życie i utrudniają rozwój. Mamy do tego głos. My też mamy głos. Nas jest więcej. To my jesteśmy narodem. Jeżeli rządowi ten naród nie odpowiada, to niech rząd znajdzie sobie nowy naród. Natomiast my, jako naród, chcemy mieć głos. Demokracja bezpośrednia. Myślę, myślę, że jako Polacy jesteśmy na to gotowi. W osiemdziesiątym dziewiątym roku przeżyliśmy już strajki i znacznie też wcześniej bitwy fizyczne, tak? Może mniejsze oczywiście niż prawdziwa wojna, w której się strzela pistoletami, karabinami. Niemniej jednak przeżyliśmy już to wtedy raz. Teraz przeżywamy w jakiś sposób to na nowo. Po co? Pokażmy całemu światu, całej Europie, że my jesteśmy gotowi. My jesteśmy już spo-, społeczeństwem obywatelskim prawdziwym, które jest w stanie same o sobie stanowić. Demokracja bezpośrednia myślę, że byłaby najlepszym tego sposobu rozwiązaniem. Co trzeba zrobić? Idziemy, wysyłamy taki list. I co nam ten list da? Oczywiście wiem, że zaraz tutaj prawnicy powiedzą, no tak, ale w Polsce Sejm, Senat, wszyscy tam tak zwani oni muszą zatwierdzić, żeby było takie referendum. Ale słuchajcie, jeżeli taki list nie wyśle dziesięć osób, ale wyśle dziesięć milionów, piętnaście milionów, dwadzieścia milionów, dwadzieścia pięć milionów Polaków, wszyscy, którzy tylko będą chcieli i którzy uznają to za ważne, którzy są gotowi. Jeżeli wyślę ten list naprawdę dużo osób, to czy oni będą mogli nam odmówić? Czy w ogóle będzie sens, żeby nam odmawiać? Czy zdajecie sobie sprawę, na jaką skalę byłoby to wydarzenie światowe, europejskie? Czy można w tym momencie takiemu społeczeństwu odmówić takiego referendum? Jeżeli to zrobią, no to w tym momencie sami wiemy, ilu nas jest. Bo oczywiście nie musi to być na wierzchu koperty, ale ten specyficzny szyfr społeczny, który już jakiś czas temu powstał, tak? E, zastrzeżenie do obu partii, obu partii rządzących od ostatnich dziesięciu do piętnastu lat, które miały na nas naprawdę wpływ, możemy tutaj wyrazić. Taką karteczkę można też włożyć do środka. My, słuchajcie, w tym momencie wiemy, ilu nas jest. Wtedy rzeczywiście możemy ewentualnie zdecydować się na strajk fizyczny, ale ja nie wiem, czy najazd na Warszawę w formie dwudziestu pięciu milionów albo i <laughs> właściwie prawie całego społeczeństwa, każdy, kto byłby tak naprawdę w stanie, właściwie byłby już konieczny. Myślę, że władza w tym momencie nie musiałaby nawet tam Pozwolić na takie coś, nawet byśmy nie musieli, tak? Nawet byśmy w tym momencie nie musieli. Po prostu wiemy wtedy, ilu nas jest i jaką to ma społeczną skalę. Także słuchajcie, taki list i wdrażamy w tym momencie nową akcję, nową akcję. To my jako społeczeństwo mamy decydować, co się dzieje u nas w kraju. Czy lockdown jest, czy go nie ma, na jaką skalę jest, na jaką nie ma. My jako społeczeństwo mamy prawo decydować, czy dostęp do służby jest zdrowia, czy go nie ma, na jaką skalę on jest. To my mamy zacząć wreszcie decydować, mamy być społeczeństwem, które jest świadome, które wie, czego same od życia chce, które jest informowane, które decyduje o tym, czy wolne są media, na ile są wolne media. Nie, że one należą do państwa, nie, że one należą do korporacji, tylko one należą do nas. To my mamy sami siebie dobrze informować. I w tym momencie decentralizujemy władzę i przejmujemy pewnego rodzaju realny wpływ na to, co się między nami i u nas dzieje. A przy okazji dla tych, e, którzy ewentualnie, potencjalnie mogliby się nie zgodzić, tak naprawdę delegalizujemy.
To jest koperta. To jest koperta do wolności. W tej kopercie możemy zawrzeć to, czego nie chcemy. Tu już jest napisane, czego nie chcemy za pomocą naszego szyfru. I to, co chcemy. Zacznijmy samodecydować. Przestańmy słuchać, czego nam wolno, czego nie wolno. To my jesteśmy suwerenem obywatelami. My zadecydujmy. dziesięć milionów. dziesięć milionów potrzeba nas.